Czynnikiem chorobotwórczym powodującym toksoplazmozę jest pierwotniak Toxoplasma gondii. Do zakażeń u ludzi dochodzi najczęściej poprzez spożycie cyst pierwotniaka obecnych w zanieczyszczonej wodzie, a także surowych lub niedogotowanych produktach mięsnych pochodzących od zakażonych zwierząt. Toksoplazmozą można zakazić się również przez kontakt z odchodami zakażonego kota. U osób dorosłych toksoplazmoza przebiega zwykle bezobjawowo lub łagodnie, natomiast toksoplazmoza w ciąży może być bardzo niebezpieczna dla płodu. Jeżeli pacjentka w ciąży zostanie zakażona po raz pierwszy, pierwotniak może przedostać się przez łożysko i spowodować zakażenia wrodzone. Toksoplazmoza w ciąży najgroźniejsza jest na najwcześniejszych jej etapach. Możliwe powikłania toksoplazmozy wrodzonej obejmują m.in. tzw. triadę Sabina-Pinkertona, czyli wady układu nerwowego, zaburzenia wzroku, małogłowie lub wodogłowie. W ciężkich postaciach infekcji dochodzi do poronienia, obumarcia płodu lub wielonarządowych powikłań. Każda kobieta, która planuje zostać mamą, powinna przebadać się na obecność przeciwciał przeciwko toksoplazmozie, aby ocenić ryzyko zachorowania podczas ciąży. Wczesne wykrycie toksoplazmozy w ciąży daje możliwość leczenia. Leczenie zmniejsza przede wszystkim ryzyko przeniknięcia pierwotniaka przez łożysko do rozwijającego się płodu.